Cześć i czołem, witam was w kolejnym odcinku serii Minecraft Przygody z mapą Skyblock. Niestety usunęła nam się mapa podczas nagrywania drugiego odcinka i musiałem robić od nowa mapę. Trochę tutaj zmieniłem w ogóle. Pokażę wam to może przy okazji. O. Tutaj zrobiłem generator i nieskończone źródełko. Tutaj są schody na dół i tutaj jest farma. Widzę, że mi kaktus wyrósł. Tak więc sobie go zbiorę. Nie kaktus, tylko melon. Sorki za pomyłkę. No i okej, idziemy budować mob grindera, czy mob trapa, nie wiem jak to nazwiemy. Wiaderko z wodą. Jeszcze pajączka zabijemy. Giń. O, poleciał na wycieczkę do Honolulu. Dobra, zaczynamy. Ja się wespnę na górę. Pokażę wam, jak to wygląda z góry. Zrobię krótkie cięcie i wypełnię te luki. Oj, o jeden źle. A, dobra. A więc tak, tu będzie wolna przestrzeń. I tutaj będą tędy spadały potwory. A tu będzie płynęła woda. Tam, tam i tam. I będzie spychała moby spawnujące się, a one będą się zabijały poprzez spadanie. Więc tak, może ja tu wypełnię na nagraniu jedną platformę, a resztę już wypełnię sobie sam po cięciu i myślę, że zrobię i w sumie chyba też zrobię z tą wodą, a później po prostu wam tylko pokażę mechanizm sam. Tak więc trzymajcie się i oglądajcie mnie po krótkim cięciu. I witam was po krótkim cięciu. Tak wygląda ten mob grinder już skończony. I na czym to będzie polegało? Tutaj spawnują się moby, wchodzą i woda ich spycha. No i po prostu jak ich woda spycha, to one będą spadały. I przy spadaniu tam na sam dół się zabiją. Testowałem, to już działa. No i będą mi dawały przedmioty. A więc kolejne zadanie już mamy za sobą.
I jeszcze spróbujemy jedno zrobić, chociaż muszę najpierw przeglądnąć, jakie tam mamy zadania. A wiem, 20 pochodni zrobimy. Dobra, może nie zamęczając was, ja to zetnę do samego końca i zawołam was, jak już to zrobię. Okej, już jesteśmy z powrotem. I teraz zobaczymy, czy będzie to wszystko działało. Natomiast wcześniej odłożę wszyściusieńko oprócz miecza tutaj. Melona zetnę. A, ta, będą się spawnowały na dole, bo nie oświetlone. O tym nie pomyślałem akurat. Więc szybko zrobimy węgiel. Idę zetnę jeszcze tutaj to drzewko. Saplingu już w sumie nie muszę łapać. <clears throat> Ale złapię sobie jeszcze. Gdybym czasami miał jakiś kryzys albo coś w tym stylu. Wystarczy mi jeden, żeby posadzić od razu. O, jest. No to super. Tam już się chyba jeden węgiel... O, dwa już się przypaliły, super. Patyczki. 8 pochodni. No i co, jedziemy. Odłożę wszystko. Jakbym czasami deda zaliczył to. Żebym nie stracił. Auć. Dobra, może najpierw coś zjem. Te melony. Dla mnie to wygląda jak arbuz, no ale okej. To Notch tworzy tą grę. O, zabił się prawie Enderman. Widzicie, działa. Yeah. W sumie to dosyć wydajny ten mob grinder. Myślę, że podobny zbuduję, jak będę miał... O! Serię. No, już bym myślał, że spadnę. Jak będę miał serię... Mówię tu o serii z Minecrafta, normalnej takiej, nie na jakiejś mapie, tylko po prostu tworzę mapę i tam zaczynamy grę. Niestety od początku, ale jeszcze pomyślę, czy nie zacznę czasami tak, że uzbieram tam troszkę drewna i po prostu zacznę nagrywać, jak już będę miał uzbierane. Dobra. Kilka nasionek, zrobimy farmę pszenicy. No, szybko to nie idzie. Dwa nasionka, a tu chyba... Nie, nie ma. No spoko. Jeny! Miałem oświetlić, a nie oświetliłem. Zawsze o czymś zapominam. O, znowu jeden szkielet jest.
Wow, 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 creeper. No, już mogę cisnąć. Dead, dead. Zombie, please dead. Okej. Ale nie bijcie mnie. Głupie potwory. Ja, ten drop jest naprawdę szybki z tego. Na pewno wykorzystam to do swojej serii ze zwykłego Minecrafta. Mam tu 7 nasionek. No okej. Zasadzimy je tylko jeszcze motyka. Gdzie tu jest motyka? Tu jest. Okej. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Tu też. Podleję. I mam 7 zboża. Okej, reszta niech sobie już rośnie. O nie, to. Reszta już niech sobie rośnie normalnie. Teraz z tym kaktusem będę musiał coś jakoś inaczej to zrobić, bo tracę te kaktusy. To nie pomogło. I tak. Węgiel drzewny. Czy ja już nie mam czasami 20 pochodni? Policzmy. Raz, dwa, trzy, cztery. Na górze chyba nie mam. Co? Nie mam na górze. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 20 równe. No fajnie. Bardzo się z tego powodu cieszę. Kolejne zadanie już wykonane mamy. Teraz tak. Muszę sobie zrobić na pewno drugą skrzynkę. Tak się robiło skrzynkę? Tak, tak się robiło skrzynkę. Okej. Przyłożymy pochodnie. Ja nie mogę. Aż mi się nie chce tam chodzić, tylko zbierać. No ale okej. I coś miałem zrobić. Aha, stworzymy może dużego tego grzybka. I tego również. Tylko ja będę chciał tak. O, jest super. I na tym grzybie... Nie, może go rozwalę, żeby zyskać więcej. Bo będę potrzebował... W sumie 11 grzybów mi wystarczy. Bo 10 zupek i jednego wykorzystam, na którym sobie zrobię taki domek. Niby. No to zobaczycie zresztą, jak to będzie wyglądało. Myślę, że się spodoba. Sam jeszcze nie wiem, jak to do końca wykonam. Wow, 7. Pomyśleć, że gdybym robił farmę, na pewno bym tylu nie miał. Jeszcze raz go zasadzimy.
No grzybki lećcie. Jest 9. Aha, teraz nie dostanę. Okej. No i jest więcej grzybków, super. O to chodziło. Zobaczmy, ile ten odcinek już trwa. 10 minut. No cóż, no to stworzę czerwonego grzyba i skończymy odcinek. Wykonaliśmy 3 zadania. Cieszę się z tego. Tak więc mam nadzieję, że Wam się podobał odcinek. Nie zapomnijcie o subskrypcji, komentarzach. Więc trzymajcie się. No i cześć!